Fuck, no nie. Potrzebuję jakąś rakietnicę czy coś w tym stylu, nie wiem. O, fuck. A, to mogę wejść. Tak, to mogę wejść, okej. Nie! Ach. Shit. O nie, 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 nie. Nie chcę jeszcze zginąć. Ach. Okej, już wiem, ale o co chodzi. Czyli do wody do tego generatora muszę wejść, okej. O! Szybko, biegnij tam. Dasz radę. Biegnij, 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 biegnij. Okej, wczytuję ostatni ten. Ostatni szybki zapis. To powinno dać, no, to powinno załatwić sprawę. Tak, to mam wiele, wiele więcej HP, o wiele więcej. Okej, i szybko przepłyńmy to, szybko, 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 szybko. Au, au, au. Szybko! Gdzie to jest? Kurde! Nie znowu te potwory. Gdzie ja to mam wejść znowu? Lol, jak to mam wejść? Nie. A to co, jakiś bug? Nie wiem. A powiedzcie mi, jak tu wejść. Tu nie ma nic. Dobra, trudno, wejdziemy tutaj. Szybko, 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 szybko. Au, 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 au. O, shit! O, okej, jest w środku. O, jest. Okej. Au. No, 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 no. O nie. A to co? Aha, okej. Ach. Tylko że nie mogę się tak bardzo schronić, ale... Okej, zobaczymy. O, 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 o. Aj. No, przejdź tam szybko. A. Mam tu może wejść? Wow.
Jeuu! Okej, po skraszowaniu gramy dalej. Tym razem więcej HP mam. Zobaczymy. Mam nadzieję, że też się nie skraszuje. Okej. Gdzie teraz? Muszę najpierw wyjść. O, leci, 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 leci. O, okej. A chyba sobie poleciał. Tak. <laughs> Myślę, że zginąłem na pewno. Okej. Wow. Zobaczmy, tu muszę na pewno wejść. I... Halo? Nie, nie tutaj? Okej. Tam dalej może. Coś jest może w środku? Nie. Okej, to idźmy dalej. Najpierw zapiszmy. Okej, dalej. Ale kanion. Albo zapaść, jak to się to tam nazywa. O, i tu jakby tutaj coś wielkiego by wyszło. To by nie było ładnie. To by nie było zdrowo. O, co tu pisze? O. Wow. Bardzo witalny znak. <laughs> Naprawdę. Wow. Okej. Czapeczki znowu wracają. Nie, tu nie? Tu. O, halo. To mi się nie podoba. Okej, wczytywanie jest okej. Może być. Uff. Wczytywanie. Może musimy coś jeszcze na pewno coś zniszczyć, albo będzie jakaś walka z bossem, nie wiem. Okej, wczytywałem się. I... O. Co my tu mamy? Lower Canal. O, tu na pewno coś wyjdzie, to na pewno coś wyjdzie. Dałbym wszystko, że tu coś wyjdzie. O, przynajmniej tu coś będzie goniło. Jakiś kanał. Wow. Co to jest? Jakieś kamienie? O, jak chyba coś nie wyskoczy mi.
Tu nie? Ale słyszę znowu te takie, co strzelają czymś. Tymi plazmami, że coś, nie wiem, takie co odpycham. Tu nie mogę przejść, nie, nie mogę. Muszę nawet na dół zejść. A spróbuję tutaj. Może tu będzie dobrze. Bo nie wolę, nie lubię iść kanałem. Ach, czemu ja strzelam zawsze? Ech, nie, nie wejdziesz tutaj, nie wejdziesz. O, właśnie te. Au, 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 au. Dwa? Okej. Naładuję sobie to wszystko. Bezpiecznie jest bezpiecznie. No tamto. O, też się przeładuje. Nice. I dalej. Tu. Och, znowu te potwory. Stój. Stój. Au. Czemu nie trafiam? Gdzie jest mój skill? Gdzie jest mój skill? Au, wow, wow. Spokojnie. O, fuck. Okej. Idźmy dalej. No. No i tak się oddaliłem od mikrofonu. Z tego wszystkiego. High voltage. Ja, bardzo. Ja, okej. Jest high voltage. Ja tam chcę przejść, to są fajne rzeczy. Nie przejdę, a może tutaj przejdę. Manual override. Okej, to się można otwierać. Halo? Nie. Tu mogę przejść. O, jest, okej. Ale to zaraz przejdę najpierw tutaj. O, ale pięknie. Okej, tutaj przejdziemy. Okej. Otwórz, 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 otwórz. Tam jeszcze można przejść. Tam jeszcze jest inna droga. O. Ja mogłem tamtą drogą pójść i się od tyłu ich zaskoczyć, ale jest okej. Żyję, teraz tylko wyjść z tego pola, bo tu może być wszystko. Water level, co my tu mamy? Jakieś punkciki, jakieś guziczki, nie wiem, co to jest. A klikniemy. Coś się tam pewno stanie.
Alarm? Co to jest? O, mogę sobie przejść, pięknie. Co pisze? Storm Drain Match, nie wiem. Nie wiem. Ale tu mogę przejść. Miny! O nie. <laughs> O, miny. Okej, chyba idziemy. Nie, proszę, nie. Nie róbcie mi tego. Nie, odsuń się. O. Nie, odsuń się. O. Au. Au, au, au. Auć. Nie, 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 nie. Odsuńcie się, co za kurde. O. O. Okej. Dalej. Tam jest jakaś droga. To tam idziemy też. Jakby... Au. Nie, to nie jest droga. Albo? Ale za dużo HP to te miny też nie biorą, więc... Mogę przez to raszować. Co tu pisze? Ja, miny, miny, wiem. To są wszędzie miny, więc... Gdzie to muszę iść? O, tu ja już strzelam. Gdzie tu pójść? Czy ja coś przegapiłem? No, czemu ja strzelam? Okej, au, no. Ach. Au. Au, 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 au. Wow. Odsuńcie się, proszę was. Nie chcę. Fajne miejsce na walkę, naprawdę. Ja właśnie. Tamto już to wyczuł. Co to za fajne miejsce jest. Ale... He? Ach, no znowu strzelam. Czy to jest jakiś generator, czy co to jest? Nie wiem. A, pójdę tutaj. Trzeba naprawdę uważać. Tu nie ma nic, trzeba to... Jak nic nie ma, no to wracamy. Trudno. Bo tu coś jest? Nie. Okej, wracamy. Mogę tu wejść? Znowu strzelam bez... Ach. Dobra.
Au, fuck. Kurde, już tu nie wracam. Zamknęło się, no nie. Czy to nie tutaj? To gdzie? No pole minowe, no. No to o co chodzi? Mogę jakoś do tego generatora tam wejść? Bo tam muszę na pewno wejść. A. Już chyba wiem, tylko muszę to jakoś na pewno przejść. Teraz tutaj na górę. O. I tutaj. Jest. Okej, więc przejdziemy tam. Ale się cicho robiło. Się zrobiło. Halo? Coś tu jest? Znowu strzelam bez powodu. Wczytywanie. Oh. <laughs> Okej, wczytywane. Och, tak mało mam HP i znowu są te... Ach. HP byłoby fajnie, ludzie. Okej.